Witaj. Jesteś właśnie w pierwszej części naszego filmiku. Jestem głodna. Przyjdę do ciebie w nocy. Zjem cię, kurwa. Mam już uszykowany sztuc. Uwielbiam wątrobę ludzką, podsmażany żołądek. A najbardziej lubię smażone paluszki. Kocham to. I ja was zjem. Przyjdę do was. Zaczynajcie zmawiać pacierz, kurwy. Wszyscy, kto oglądają ten film, wiedzcie, że do was przyjdę. Ba! Do